Panie premierze, w imieniu Polskiej Grupy Zbrojeniowej Huty Stalowa Wola, wszystkich spółek i poddostawców uczestniczących w projekcie, a przede wszystkim w imieniu wszystkich pracowników Huty Stalowa Wola, zgłaszam gotowość konsorcjum do przekazania pierwszych piętnastu seryjnych bojowych wozów piechoty Borsuk dla Wojska Polskiego.
Witajcie widzowie na kanale Strefa Wojska. Po tym wstępie myślę, że już wiecie, o czym dzisiaj pogadamy. Wspomniałem już o tym we wczorajszym odcinku wojskowych newsów, ale dziś materiał znacznie, znacznie rozszerzony. Nie można bowiem takiego wydarzenia zostawić bez dedykowanego odcinka. Widzowie już są. Stado borsuków jest gotowe i zostało przekazane polskiemu wojsku. Są to już seryjne egzemplarze gotowe do walki, a nasz przemysł ma należne sobie chwilę chwały. Zapraszam do materiału. czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku to jedna z ważniejszych dat w polskiej zbrojeniówce dwudziestego pierwszego wieku. Wtedy to nasze wojsko otrzymało pierwsze piętnaście seryjnych B W P Borsuk. Wszystko dzięki umowie podpisanej w marcu tego roku na sto jedenaście wozów. Będzie sto sześć stricte seryjnych, a pięć to już prototypy, które zostaną dostosowane do tego wariantu. Zapłaciliśmy za to ponad sześć i pół miliarda złotych. Od razu uprzedzam komentarze, nie przeliczajcie tej kwoty na cenę jednostkową. To nie ma sensu. Start produkcji zawsze wymaga większych środków, co podnosi wysokość umowy. Jeśli M O N faktycznie zamówi ponad tysiąc wozów, to wtedy liczenie ceny jednostkowej ma dużo więcej sensu i na pewno będzie niższa niż teraz. Dostawy tej partii mają się zakończyć do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. W przyszłym roku wojsko otrzyma kolejne trzy wozy, w dwa tysiące dwudziestym siódmym trzydzieści trzy, a w latach dwa tysiące dwudziestym ósmym do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego pozostałe pięćdziesiąt pięć sztuk. Tegoroczna dostawa jest tak liczna w porównaniu z przyszłym, bo H S W rozpoczęła budowę jeszcze przed finalnym podpisaniem kontraktu. Zarząd był przekonany o tym, że tak się stanie, dlatego podjął się ryzyka rozpoczęcia produkcji. Decyzja, jak się okazuje, była bardzo słuszna. Trafią one do piętnastej Giżyckiej Brygady Zmechanizowanej. Żołnierze będą mogli szerzej zapoznać się z konstrukcją i wskazać pierwsze ewentualne mankamenty, czy podzielić się sugestiami, co poprawić, aby następne wozy były jeszcze lepsze. Jeśli pojawią się informacje o problemach, to spokojnie widzowie, to normalne i nie ma co biadolić, że borsuk to złom. Co do ilości produkowanych B W P w następnych latach, to wiem, że liczby może nie są imponujące, ale P G Z czeka na kolejne umowy wykonawcze, które pozwolą lepiej rozplanować produkcję. Wcześniej informowano, że potencjał produkcyjny jest znacznie, znacznie większy i może sięgnąć około stu wozów rocznie. Natomiast pamiętajcie, że nie wszystko zależy od nas. Część elementów, i to dość ważnych, jest importowanych, jak na przykład silniki, przez co jesteśmy uzależnieni od ich dostępu producenta. Następne kontrakty, według niepotwierdzonych informacji, ale wysoko prawdopodobnych, mogą być sfinansowane z programu SAFE. Pozyskamy z niego prawdopodobnie ponad sto osiemdziesiąt miliardów złotych. Nie wszystko pójdzie rzecz jasna na borsuki, ale myślę, że i tak spory kawałek tego tortu zostanie przez niego zjedzony. Już wiemy, że pewna część finansowania pójdzie na powietrzne tankowce. Swoją drogą o nich macie osobny film, który niedawno przygotowałem. Do niego także zapraszam. W kwestii SAFE to istnieje jeszcze możliwość wspólnego zakupu borsuków z innymi państwami Unii Europejskiej, ale o tym więcej za chwilę.
Borsuk jako bojowy wóz piechoty już jest, ale to jednak za mało. Trzeba stworzyć cały ekosystem wokół tego pojazdu, co na pewno zwiększy jego wartość bojową, ułatwi eksploatację, a także zwiększy szanse jego sprzedaży do innych użytkowników. W planach jest zakup około czterystu wozów specjalistycznych, gąsienicowych transporterów rozpoznawczych Żuk, wozów ewakuacji medycznej Gotem, transporterów rozpoznania skażeń Ares, gąsienicowych wozów dowodzenia Oset i wozów zabezpieczenia technicznego Gekon. Plany są, ale wymagają one sporo pracy, stworzenia prototypów, testy, produkcja i tak dalej. Roboty jest więc naprawdę sporo i mam nadzieję, że nie zachłyśniemy się dostawami borsuków, bo to choć ważny, ale dopiero początek drogi zastępowania wiekowych B W P jeden. No i eksport, drodzy widzowie. W wypowiedzi szefa M O N był zawarty bardzo ważny fragment na temat sprzedaży borsuka do innych krajów. W tym temacie ma być podjęta już w przyszłym roku potężna wręcz, przynajmniej według zapowiedzi, ofensywa marketingowa. Wszystkie nasze placówki dyplomatyczne mają promować nasz bojowy wóz piechoty, organizować spotkania, rozmawiać z przedstawicielami wojska, politykami i tak dalej. Borsuk ma brać udział w międzynarodowych wydarzeniach obronnych, a także będą organizowane ćwiczenia na poligonach z zagranicznymi gośćmi. Wszystko po to, aby stał się on, jak pociski piorun, naszym nowym hitem eksportowym. Przyznam wam, że jestem zaskoczony takim stanowiskiem M O N, ale w pełni je popieram. Podobnie robią Turcy, którzy swój nowy sprzęt, który dopiero trafia do rodzimych jednostek wojskowych, oferują już na sprzedaż. Wiem, że wśród was jest wielu, którzy takie podejście krytykują. Kiedy zaproponowałem sprzedaż polskich Jelczy do Estonii jako podwozie dla Chunmo, to były głosy oburzenia w komentarzach, że nie ma na to czasu, że najpierw trzeba zaspokoić potrzeby polskiego wojska i tak dalej, i tak dalej. Najwyraźniej M O N postrzega sprawę Borsuka inaczej i ma podobne stanowisko do mojego. O nasz B W P mieli pytać przedstawiciele Rumunii czy Brazylii, więc potencjał sprzedażowy już jest. Pieniądze z SAFE mogą kupić pojazd w kooperacji europejskiej i wpuścić naprawdę sporo gotówki do naszego przemysłu. Myślicie, że jak my poszliśmy na zakupy do Korei Południowej, to musieliśmy długo prosić, aby znaleźli czas na produkcję haubic i czołgów także dla nas? Oczywiście, że nie. Za nasze miliardy dolarów rozbudowali swoje zakłady, aby produkować jeszcze więcej i lepiej. Także widzowie, apeluję o chłodną kalkulację. Poza tym możemy wykorzystać inne kraje do wspólnej produkcji pojazdu. To dość częsta praktyka na świecie i macie choćby przykład Brazylii oraz szwedzkich Gripenów. Największy kraj Ameryki Południowej wybrał europejski samolot, jednocześnie zapewniając sobie linię produkcyjną u siebie, dzięki której większość maszyn dla tego państwa powstanie właśnie w Brazylii. Nie widzę problemu, aby przy dobrze sprzedanej licencji włączyć do współpracy w produkcję na przykład Rumunię. W tej sprawie jestem otwarty na dyskusję i chętnie na ten temat z wami pogadam. Z kolei na karcie społeczności wrzucę ankietę z pytaniem, co sądzicie o tak szybkiej próbie wysłania borsuka na eksport.
B W P Borsuk ma ponad siedem i pół metra długości, przy szerokości prawie trzy i pół metra. Wysokość to prawie trzy metry. Waży dwadzieścia osiem ton, ale istnieje rezerwa kilku następnych, aby dopancerzyć wóz. Zaznaczam jednak, że z niego ciężkiego B W P nie zrobicie. Ten zapas nie jest aż tak duży, a poza tym wymagana byłaby mocniejsza jednostka napędowa, aby zachować odpowiedni poziom mobilności. Załoga Borsuka składa się z trzech osób: kierowcy, dowódcy oraz działonowego. W desancie zmieści się sześciu żołnierzy. Pojazd może pływać, a mimo to posiada naprawdę dobre opancerzenie. Z przodu to Stanak cztery, a po bokach Stanak trzy. W kwestii odporności przeciwminowej to mamy tu wytrzymałość na poziomie trzy A i trzy B w klasyfikacji Stanak. Za napęd odpowiada silnik M T U osiem V sto dziewięćdziesiąt dziewięć T dwadzieścia o mocy siedmiuset dwudziestu koni mechanicznych. Pozwala to rozpędzić wóz na utwardzonym terenie do prędkości około sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, a w wodzie osiem kilometrów na godzinę. Na szczęście H S W to roztropna firma i planowane są testy z innymi jednostkami napędowymi. Pozwoli to uniezależnić się od jednego dostawcy. Jeśli pojawią się problemy natury technicznej, gospodarczej czy politycznej, to będzie alternatywa z innego kierunku. Niestety nie jesteśmy jeszcze na poziomie Korei Południowej, która z tego powodu, czyli blokady politycznej sprzedaży silników, była zmuszona opracować własne rozwiązanie do K dziewięć, ale i tak to świetna informacja, że szukamy innych jednostek napędowych. Jak pokazują ostatnie wydarzenia, problem takich blokad jest cały czas realny. Teraz zmagają się z tym Turcy, którym amerykańska administracja zablokowała zakup silników dla ich myśliwca Kaan, a których producentem był General Electric. To może skutecznie zablokować rozwój samolotu nawet o kilka lat. Tyle dygresji, a teraz wróćmy do złotego dziecka naszego przemysłu. Jako przekładnię wybrano produkt Perkinsa X trzysta. Uzbrojeniem ofensywnym jest oczywiście bezzałogowa wieża, także polskiej produkcji Z S W trzydzieści. Posiada ona podwójną wyrzutnię przeciwpancernych pocisków Spike, armatę M K czterdzieści cztery S Bushmaster kalibru trzydzieści milimetrów z możliwością przezbrojenia do czterdziestu milimetrów oraz sprzężony z nią karabin kalibru siedem i sześćdziesiąt dwa setne milimetra U K M dwa tysiące C. Poziom opancerzenia wieży to Stanak dwa. Borsuk to naprawdę piękny przykład, co potrafi nasz przemysł. Byliśmy w stanie opracować, a teraz wdrożyć wóz naprawdę wyjątkowy, o sporych możliwościach bojowych, z przyzwoitym poziomem ochrony balistycznej, a także z możliwością pływania. Zdobyte umiejętności trzeba jednak dalej rozwijać i mam tu na myśli ciężkiego brata Borsuka, czyli prowadzony przez H S W projekt Ratel. Ma on posiadać znacznie większą masę, powyżej czterdziestu ton, co pozwoli osiągnąć wysoki poziom ochrony załogi. Oczywiście utraci on zdolność pływania, no ale nie to jest najważniejsze. Część elementów z Borsuka zostanie przeniesionych, co wyraźnie skróci czas rozwoju konstrukcji. H S W uważa, że C B W P może zostać wdrożone do produkcji już w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku, co jest naprawdę świetnym wynikiem, ale to konsekwencja projektu B W P Borsuk. W związku z tym cieszę się, że podczas czwartkowej uroczystości prezes P G Z nawiązał do tematu C B W P i wyraził nadzieję, ale opartą na naprawdę solidnych podstawach, że spółka, którą kieruje, będzie w stanie zrealizować ten projekt i co ważne, już we wrześniu przyszłego roku podczas M S P O w Kielcach pokaże prototyp wozu w skali jeden do jeden.
Natomiast niestety nie ma pewności, że M O N zdecyduje się wejść w ten projekt. Na razie producent rozwija go z własnych środków. Patrząc na ostatnie ruchy M O N, między innymi wokół Strykerów, obawiam się, że istnieje ryzyko, że politycy wybiorą inny kierunek. Niestety coraz prawdopodobniejsze wydaje się pozyskanie co najmniej ponad dwustu amerykańskich K T O. Niby za darmo, ale wiem, że w takich kontraktach są haczyki. Będą prawdopodobnie w słabym stanie technicznym, a to oznacza koszty remontów i ewentualnych modernizacji, które już my będziemy musieli ponieść. Potem budowa bazy serwisowej, zakup części zamiennych, wydatki więc będą ogromne, a rozwój naszego przemysłu niewielki. Tego wątku nie będę tu rozwijał, bo prawdopodobnie zrobię o tym osobny film, ale skoro możemy wziąć Strykery, to do wzięcia są także na przykład wozy B W P Bradley. Co prawda nie spełniają one wymogów naszego wojska w zakresie C P W P, no ale czy to ma takie znaczenie, widzowie? Bradley na pewno charakteryzuje się lepszą ochroną od Borsuka, szczególnie w wersji A cztery, no i okazał się naprawdę groźny i skuteczny na wschodnim froncie. Ten miks może dla niektórych wystarczyć, aby pozyskać amerykański dar, za który następnie będziemy musieli zapłacić naprawdę duże pieniądze, o czym przed chwilą powiedziałem w kontekście Strykerów. To czarny scenariusz, ale obawiam się, że nie jest nierealny. Obrona Polski to nie tylko uzbrojenie, ale może i nawet bardziej posiadanie nowoczesnego i sprawnie produkującego przemysłu, który jest w stanie wytwarzać zaawansowany technicznie sprzęt. Jeśli będziemy ciągle bazować na dostawach sprzętu z zagranicy i zadowalać się najwyżej możliwością ich remontu, to będziemy uzależnieni od naszych partnerów, a to, widzowie, bardzo źle wróży na przyszłość. Dlatego projekt C B W P i innego tego typu przedsięwzięcia powinny być dla naszego M O N, jak i całego państwa najważniejsze. To się nam po prostu opłaci. No i drodzy widzowie, to wszystko, ile dziś dla was przygotowałem. Czekam na wasze komentarze w sprawie dostaw Borsuka, no i jego ewentualnej sprzedaży za granicę. Pamiętajcie o ankiecie w sekcji społeczności. Widzimy się w komentarzach. Trzymajcie się, miłej soboty i do następnego odcinka. Hej!